Witam serdecznie. Kanały katolickie, których w Polsce mamy nieprawdopodobne zatrzęsienie wręcz, w tym te kanały, które obserwuję, mianowicie Trudno być katolikiem oraz Okiem Tradycjonalisty, kanały, które trudno w zasadzie uznać za katolickie, gdyż są to kanały krytykujące współczesny katolicyzm i przez to być może tak <laughs> bardzo są interesujące, gdyż starają się być bardziej katolikami od papieża, wskazując na faktyczną niezgodność współczesnego nauczania Kościoła z Biblią, ale powinny również wskazać na niezgodność nauczania Kościoła z Biblią w całej historii Kościoła, nie tylko współczesnego Kościoła. Są to bardzo ciekawe kanały, właśnie dlatego, że na głos wyrażają to, to całe zakłamanie. Kanały te bardzo chętnie i bardzo często przywołują temat cudów, objawień. Oczywiście objawienia są na ogół maryjne. To ciekawe, że akurat postać kobieca lubi się ludziom pojawiać. Sam fakt, że kanały te poświęcają tak niezwykle dużo uwagi, taką namiętnością pałają do tej tematyki, już jest intrygujący i co najmniej podejrzany, ponieważ objawienia wszystkie, z Fatimą na czele, a nawet przede wszystkim, powiedziałabym, objawienia fatimskie, w stu procentach wpisują się w definicję okultyzmu. Okultyzm to znaczy tajemnica, wiedza ukryta. Zobaczcie, gdzie mamy tajemnice, takie najbardziej znane. Czy tajemnice fatimskie nie są jednymi z najbardziej znanymi, głośnymi tajemnicami o charakterze mistycznym na świecie? Nic bardziej się nie wpisuje w definicję okultyzmu niż objawienia fatimskie. Ale nie o tym. Do tej kwestii jeszcze wrócę, bo to, co akurat kanał Trudno być katolikiem mówi na temat Fatimy, objawień i tych tajemnic, to jest niesamowite, naprawdę godne uwagi. Dziś nie o tym. Chciałabym zapytać Was, czy uważacie, że wszystkie te objawienia razem wzięte są warte aż takiej uwagi i czy wszyscy właściwie się zabieramy za interpretację tych zjawisk? Wspomniane kanały Trudno być katolikiem oraz Okiem Tradycjonalisty skupiają się na porównaniu orędzia, rzekomego orędzia Maryi z doktryną katolicką i przede wszystkim na tej podstawie starają się rozstrzygnąć o autentyczności tych zjawisk. Okiem tradycjonalisty wysnuwa bardzo śmiałą tezę. Twierdzi, że objawienia akurat w Medjugorje, które stale niby mają jeszcze miejsce, nie mogą być autentyczne, nie mogą pochodzić od Maryi, ponieważ Maryja prosi w nich o modlitwę o pokój. Fakt, że już ten sam konstrukt logiczny jest zabawny, bo modlitwa jest prośbą, czyli Maryja prosi o prośbę.
Czyli Maryja prosi, żeby ją prosić. I jeszcze o pokój, który w zasadzie powinni sami ludzie zrobić. Faktycznie brzmi to dosyć absurdalnie, ale czy w taki sposób powinno być postawione kryterium, że to nie może pochodzić od Maryi z tego względu, że Maryja nie prosiłaby modlitwę akurat o pokój, ponieważ to nie jest czas niepokoju. Ciekawe, prawda? Że rzekomo szatanowi wcale w tej chwili nie chodzi o niepokoje społeczne. On w tej chwili nie inspiruje żadnych niepokojów. Nie, nie ma w tej chwili na świecie żadnych niepokojów. Szatan w tej chwili <laughs> nie ma takich zainteresowań. Zainteresowania szatana kręcą się rzekomo, zdaniem okiem tradycjonalisty, wokół fałszywych ideologii L G B T i, i takie tam różne inne lewicowe konstrukty myślowe. To są w tej chwili zainteresowania, współczesne zainteresowania szatana. Nie on stoi za niepokojami, za naszą wschodnią granicą, to nie z jego inspiracji. On się w tej chwili nie interesuje tym, także na tej podstawie okiem tradycjonalisty twierdzi, że to, to nie może pochodzić od Maryi. Maryję w tej chwili nie interesują takie sprawy, ponieważ Maryja skupia się na walce z szatanem, a szatan w tej chwili ma gdzieś takie tam podrzędne, tam takie tam sprawy, co to tam się dzieje, ideologię, to tym się w tej chwili szatan jara, to go w tej chwili kręci. Bardziej interesuje szatana współczesny papież, taki niby antypapież, bo nie za bardzo zgodny z ich wizją katolicyzmu. Bardziej tutaj jest szatan, bardziej tu, tam nie, tam nie. Czyli to nie może być prawdziwe objawienie, to jest fałszywe. Fajną miarkę przykładają, prawda? Do tego, żeby stwierdzić, co jest prawdziwym objawieniem, a co jest fałszywym objawieniem. Teraz zaproponuję Wam moją miarkę, jak ja na to patrzę. Zastanówcie się, czy ma ona większy sens. Generalnie wszystkie te objawienia wrzuciłabym do jednego worka, ale łącznie ze wszystkimi zjawiskami doświadczanymi przez zwierzęta ludzkie i pozaludzkie. Ja bym rzekła, że wszystkie objawienia z treścią, dające się wyrazić słowami, czyli mamy jakieś konkretne orędzie, że Maryja powiedziała, że prosi konkretnie o modlitwę, jest tu kon- bardzo konkretna treść, nigdy nie oddaje to żadnej prawdy, prawdy ostatecznej na temat rzeczywistości. Ale może zawierać jakiś wycinek prawdy, wycineczek, drobniuteńki wycineczek prawdy, pod warunkiem, że wrzucimy to w pełen kontekst rzeczywistości. Rzeczywistość jest taka, że współistniejemy tutaj na tym świecie wraz z wieloma innymi organizmami świadomymi.
A zatem, jeżeli w ogóle wierzymy w życie pozagrobowe, jeżeli zakładamy, albo przynajmniej dopuszczamy taką możliwość, że mogą się z nami kontaktować inne byty świadome, jeżeli nawet cząstkowo dopuścimy taką możliwość, takie prawdopodobieństwo, to już na starcie nawet nie powinno nam przez myśl przemknąć, taki pomysł nie powinien powstać, że tego typu zjawiska z założenia miałyby dotyczyć ekskluzywnie tylko i wyłącznie ludzi. Bo to już jest na starcie błędne założenie, prawda? To jest niemożliwe. Jeżeli to jest w ogóle możliwe, to zapewne w takim samym stopniu dotyczy zwierząt ludzkich, jak i pozaludzkich. Po prostu wszystkich bytów świadomych. Albo tego doświadczamy, jakiegoś kontaktu, nazwijmy to z tym innym światem, ze światem duchowym. Ja na razie nazywam to byle jak, po to, żeby nie szukać nazw na coś, czego tak na serio nie znam i, i nigdy tego precyzyjnie na, nie nazwę. Więc po prostu przyjmijcie, że używam takiego słownictwa, jakie jest używane w kulturze ludowej. Duchy, myślę, że to jest pojęcie wzięte z kultury ludowej i, i pozwólcie, że jego będę używać. Czyli jeżeli akceptujemy prawdopodobieństwo, że mogą się nam, z nami kontaktować inne byty, tak zwane duchy, jeżeli w ogóle dopuścimy możliwość istnienia jakichkolwiek objawień, wizji, kontaktu, to od razu musimy przyjąć, że dotyczy to w takim samym stopniu ludzi, jak i zwierząt pozaludzkich. I skoro czynimy takie założenia, to czy w takim razie akurat takie orędzie, módlcie się o to, a zdaniem okiem tradycjonalisty to nie jest możliwe, bo współczesny szatan ma inne zainteresowanie, to jest w ogóle komiczne, że inna treść, ich zdaniem powinna być inna treść. Nie, w ogóle nie powinno być żadnej treści, prawda? I, a jeżeli jest jakaś treść, okej, to niech będzie, że ona jest, bierzemy ją z przymrużeniem oka, ponieważ każda treść nie jest uniwersalna na wszystkie gatunki. Bo jeżeli doszło do kontaktu, to do tych kontaktów dochodzi w różnych momentach z różnymi ludźmi, z różnymi zwierzętami i te treści mogą być różne. Zwierzęta nie odczuwają żadnej takiej werbalnej treści, ale coś przeżywają. Ta treść jest w zasadzie nieistotna, czyli te słowa, to całe orędzie, to możemy zignorować. Ja osobiście opowiadałabym się za taką interpretacją, że skoro jakieś tam dziewczynki z Garabandal, czy z Medjugorje, czy jakiekolwiek osoby twierdzą, że coś widziały, to ja nie chcę ludzi, których nie znam, od razu posądzać o kłamstwo, oszustwo. Po prostu przyjmuję do wiadomości. Miały wizję? Okej, przyjmuję do wiadomości, że miały wizję. Coś tam usłyszały? Okej, przyjmuję do wiadomości, że coś tam usłyszały. W ogóle nie przywiązywałabym wagi do treści tych słów, w ogóle nie Nie porównywałabym tego z żadną doktryną, zwłaszcza kłamliwą już na starcie i fałszywą doktryną. Po co? Co mnie obchodzi zgodność z jakąś tam fałszywą doktryną? Po prostu odbierałabym sprawy takie, jakimi są, takimi, jakimi ktoś je relacjonuje i je interpretuje. Czyli jeżeli jakieś dzieci twierdzą, że widziały Matkę Boską, to ja to zinterpretuję, że a, miały jakąś wizję, one to interpretują, że była to Matka Boska. I ponieważ ja nie czuję potrzeby interpretowania tego orędzia, porównywania z doktryną, nie ma ono dla mnie znaczenia. A skoro nie ma dla mnie znaczenia, to także ostateczny werdykt, czy to jest prawdziwe, czy to jest fałszywe, jest bez znaczenia. Zobaczcie, gdybyśmy tylko nadali mniejsze znaczenie temu wszystkiemu, jak bardzo świat by inaczej wyglądał. Gdybyśmy to zakwalifikowali, że to nieważne w zasadzie, co te dzieci usłyszały. Coś usłyszały, tak twierdzą, no to widocznie naprawdę usłyszały. To nie ma dla nas wtedy znaczenia. Czy to jest oszustwo, czy to jest autentyczne, czy to jest od Boga, od Matki Boskiej, od demona, czy... To nie ma znaczenia. Po prostu przyjmujemy rzeczy takie, jakimi są i nie nadajemy temu rangi. Lada dzień wrócę do tematu, ale tym razem porozmawiamy sobie o wizjach i przedziwnych zachowaniach zwierząt, wskazujących na ich przedziwne doświadczenie. Bo dopiero kiedy spojrzymy sumarycznie na wszystkie tego typu zjawiska, zarówno u zwierząt ludzkich, jak i pozaludzkich, dopiero wtedy możemy próbować wyciągać jakiekolwiek wnioski, zastanawiać się nad charakterem tych zdarzeń. Opowiem Wam, jakie interesujące, niewytłumaczalne zachowania zaobserwowałam u moich zwierząt, gdyż okazuje się, że więcej osób obserwuje takie zachowania u swoich zwierząt, a niestety bardzo często zachowania te są ignorowane, gdyż z automatu wychodzimy z założenia, że zwierząt to nie może dotyczyć. Dziś już dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.